Święty Wojciechu, czcicielu, czcicielu Gdańszczan, drogą do Boga nas prowadź. Każdy chrześcijański naród ma swojego apostoła, ojca wiary. Dla nas jest nim święty Wojciech. Ksiądz Dariusz, kapelan Związku Podhalan w Polsce, oddział w Gdańsku, którego serdecznie witamy na tej liturgii. Jegomość modli się w intencji Gdańskiego Oddziału Związku Podhalan w Polsce. Ja także modlę się w tej intencji.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Im to po swojej męce dał dużo dowodów, że żyje. Pokazywał im się przez czterdzieści dni i opowiadał o Królestwie Boskim. A kieroz jedli, przykazał im nie uchodzić z Jerozolimy, ba czekać obietnicy Ojca. Słyszeliście o niej ode mnie, godał. Jan chrzcił wodą, ale wy wnet będziecie ochrzceni Duchem Świętym.
Kto we łzach sieje, żąć będzie w radości. Kto we łzach sieje, żąć będzie w radości. Kiej Pan odmienił los Syjonu, widziało się nam, ze śnijemy. Usta nasze były całe we śmiechu, a język śpiewał z radości.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipianów. Bracia, Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to bez życia, czy bez śmierć. Bo dla mnie żyć to Chrystusa, a umrzeć to zysk. Bo, ja, bo jak żyć w ciele, to dla mnie owocno robota. Co mam wybrać, nie umiem powiedzieć. Z dwóch stron dostaję radę. Facem, odejdź. Co by być z Chrystusem, bo to lepsze.
Alleluja, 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 alleluja.
Uroczystość, w którą dzisiaj przeżywamy, pokazuje nam wielkiego człowieka, jakim on był święty Wojciech. Wypełnił on swoim życiem, a nade wszystko też i swoją śmiercią słowa, które słyszymy w tej dzisiejszej Ewangelii. Naprawdę, naprawdę godą wam, jak ziarko pszenicy wpadnie w ziemię, nie obumrę, ostanie ino samo, ale kieł umrę, przynosi plon obfity. To by te słowa się wypełniły w życiu świętego Wojciecha. I pytam dzisiaj Pana Jezusa, by odnowił wiarę w tej naszej małej ojczyźnie, w Gdańsku, w naszej diecezji, w całej ojczyźnie, w całym świecie, ale i w naszych rodzinach, by cały zastęp świętych męczenników naszego narodu, do którego zalicza się święty Wojciech, uprosili nam u naszego najlepszego gazdy, Pana Jezusa, Boże błogosławieństwo dla nas, naszych rodzin i całego Związku Podhalan. Amen.
Pytamy pięknie za papieżem Franciszkiem, naszym jegomościem, księdzem arcybiskupem Tadeuszem, wszystkimi biskupami, kapłanami i diakonami, a nade wszystko za jegomością z tej parafii i z naszego Związku Podhalan, co by przez przykład świętego życia przyciągali łowiecki do serca Pana Jezusa. Tobie, Boże, pytamy. Wysłuchaj nas, Panie. Pytamy Cię za misjonarzy, by z odwagą nieśli dobrą nowinę o Chrystusie do wszystkich zakątków ziemi. Tobie, Boże, pytamy. Wysłuchaj nas, Panie. Pomodlimy się za nas tutaj dzisiaj obecnych, by my za przykładem świętego Wojciecha z radością szli za naszym najlepszym gazdą, Panem Jezusem. Tobie, Boże, pytamy.
Wysłuchaj nas, Panie. Chryste nasz dobry Panie, dziękujemy Ci, że pociągasz nas ku sobie, nadając sens naszemu życiu i wstawiasz, i stawiasz na naszej drodze świętych, którzy prowadzą nas ku Tobie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.